Oczywiście jesteśmy różnymi formacjami politycznymi, więc te szczegółowe postulaty mamy po prostu różne. Natomiast myślę, że Czarek Tomczyk, już, już tłumaczę, myślę, że Czarek Tomczyk mówił przede wszystkim o podejściu państwa do obywatela.
W czym jesteście podobni?
Wielu wyborców Konfederacji, zwłaszcza tych, którzy się lokują po tej stronie wolnorynkowej, oni po prostu nie chcą, żeby państwo było opresyjne. Oni nie chcą, żeby państwo wysyłało na przedsiębiorców nieskończoną liczbę kontroli. Oni nie chcą, żeby...
Wielu z nich chce, żeby tego państwa w ogóle najlepiej nie było, jak najmniej, bo chcieliby ograniczyć podatki.
No o, nie, ja myślę, że, że chcą państwa, które jest w stanie pomóc, ale nie jest, nie jest wymierzone, jego, jego działanie nie jest wymierzone w zwykłego obywatela.
A jak państwo bez P I T u, bez ZUS-u miałoby sprawnie funkcjonować?
Ja myślę... Nie, panie redaktorze, ale tak jak mówię, gdy e, trochę chce mnie pan przekonać, że teraz, e, że mamy takie same poglądy w tym zakresie. Nie, nie mamy takich samych poglądów, tylko gdzieś życie nie jest czarno-białe. Gdzieś e, pomiędzy skrajnościami jest środek. I tym środkiem, racjonalnym środkiem, wydaje się dziś być Koalicja Obywatelska, Platforma Obywatelska. Ja myślę, że wyborcy Konfederacji bardzo mocno nie chcą państwa, w którym wszystkie decyzje zapadają na Nowogrodzkiej. Nie chcą państwa, w którym nie można mieć innych poglądów, bo jak napiszesz na swoim samochodzie, co sądzisz o prezydenturze Andrzeja Dudy, to nagle się okazuje, że interesuje się tobą policja. Nie chcą państwa, w której do przedsiębiorcy często w jednym miesiącu przychodzą po trzy cztery kontrole i tego przedsiębiorcę traktuje się jak, nie jak człowieka pracującego na polskie P K B, tylko jak złodzieja, którego należy, na którego należy coś znaleźć.
Czyli panie, czyli panie pośle, na, na te kilka, kilkanaście dni zapominacie na przykład o związkach Konfederacji z Marszem Niepodległości, o tym, co wielokrotnie politycy strony opozycyjnej, Platformy, Koalicji Obywatelskiej mówili, że, że rozróby, że brunatni, że faszyzm i tak dalej, i tak dalej.
To jest ta fundamentalna różnica. Panie redaktorze, panie redaktorze, trochę tutaj na siłę stara się mnie pan przykleić do Konfederacji. Ja jeszcze raz podkreślę, to nie, często nie są ludzie z mojej bajki politycznej. Ja bardzo twardo będę cały czas mówił, że nie ma zgody na agresję, nie ma zgody, zgody na homofobię, nie ma zgody na antysemityzm, nie ma zgody na taką brunatność w polskim życiu publicznym. Tylko wyborcy Konfederacji to są bardzo różni wyborcy. To są wyborcy i bardzo skrajni i myślę, że oni mimo wszystko będą bliżej lokują się Andrzeja Dudy, ale są też wyborcy bardzo zdroworozsądkowi, którzy po prostu nie godzą się na to, aby Polska była prywatnym folwarkiem jednej opcji politycznej, a de facto jednego człowieka. I ci, myślę, że bardzo mocno zastanawiają się, patrząc na różnicę pomiędzy nami a nimi, jednak wybiorą Rafała Trzaskowskiego.